Są trzy najważniejsze pytania, na które musisz sobie odpowiedzieć, decydując się na kredyt dla firmy. Po pierwsze, jaki jest cel? Po drugie, jaki jest koszt? I po trzecie, w jaki sposób możesz zabezpieczyć spłatę? Zacznijmy od ustalenia celu. Kredytem operacyjnym możesz poprawić płynność finansową firmy, a kredytem inwestycyjnym możesz napędzić jej rozwój. Pod żadnym pozorem nie bierz kredytu operacyjnego na inwestycje w firmie. Zanim zaciągniesz kredyt, warto zapoznać się ze szczegółami umowy, ponieważ oprocentowanie to nie jedyny koszt, który musisz uwzględnić. Na całkowity koszt kredytu składa się wiele elementów, między innymi opłata za rozpatrzenie wniosku, prowizja za uruchomienie, marża banku czy opłata za niewykorzystaną kwotę kredytu. Na koniec musimy pamiętać, że żaden bank nie da nam kredytu na świetny pomysł na startup. Musimy ten kredyt jakoś zabezpieczyć. Czasami bankowi wystarczy, kiedy poręczymy własnym majątkiem, podpisując weksel, innym razem wymaga zabezpieczenia w postaci nieruchomości lub w jeszcze innej formie. Pamiętaj, ratowanie firmy kredytem pociąga za sobą wysokie koszty i olbrzymie ryzyko. Każdy kredyt należy przemyśleć i zaplanować z odpowiednim wyprzedzeniem. Zwłaszcza, że mamy alternatywne formy finansowania, takie jak leasing czy faktoring.